Szanowni Państwo, bardzo serdecznie zapraszam osoby wyróżnione, jak i również nagrodzone w konkursie Piękno naszej gminy, druga edycja. W zeszłym roku mieliśmy rozpoczętą pierwszą edycję, w tym roku druga edycja, która dotyczyła bezpośrednio ogródków przydomowych. Szanowni Państwo, Piękno naszej gminy w kategorii ogródki przydomowe. Dyplom za wyróżnienie, jak i również nagroda dla pani Renaty Jankowskiej. Zapraszamy panią. Jak i również wyróżnienie dla pana Antoniego Wojtasiaka, również w konkursie Piękno naszej gminy. Osoby nagrodzone zapraszamy tutaj na scenę. Dobrze, dobrze. Dobra. Zapraszamy śmiało. Szanowni Państwo, chcielibyśmy ogłosić już tutaj nagrody dotyczące ogródków Piękno naszej gminy. Szanowni Państwo, dyplom, jak również nagrody za trzecie miejsce w konkursie Piękno naszej gminy dla pani Wiesławy Orpel. Bardzo serdecznie zapraszamy. Szanowni Państwo, ja pozwolę sobie jeszcze tutaj przeczytać. W konkursie Piękno naszej gminy za zajęcie drugiego miejsca poprosimy na scenę panią Urszulę Jankowiak. I oczywiście najważniejszy punkt ogłoszenia wyników, dyplom, jak i również bardzo cenna nagroda. Nagrodą jest tutaj kosiarka. Szanowni Państwo, za zajęcie pierwszego miejsca dla pani Anny Nowickiej-Smoczyk. Bardzo serdecznie zapraszamy na scenę.
Zdjęcie.